Hej, witam Was serdecznie w moim kolejnym filmie po bardzo długiej przerwie. Miałam po prostu dużo różnych innych aktywności, dlatego nie mogłam tak publikować zbyt często ostatnio, ale to nadrobię, <laughs> tak? Dzisiaj chciałabym się zająć takim ważnym tematem, a mianowicie odgrywanie roli ofiary przez osobę, która jest toksyczna w związku. Najczęściej to odgrywanie roli ofiary pojawia się, gdy to Wy odchodzicie ze związku, tak? I sama z własnego doświadczenia wiem, z przeczytanej profesjonalnej literatury, z kontaktu z innymi ludźmi w podobnej sytuacji, wiem, że najgorsza jest sytuacja, gdy to Wy odchodzicie, tak? Gdy to sprawca spróbuje odejść, to macie względny spokój. Oczywiście też jesteście winni wszystkiego, co złe, ale macie względny spokój. Natomiast w odwrotnej sytuacji zaczynają się dziać prawdziwe cyrki. Tak jak już wcześniej wspominałam, osoba toksyczna, sprawująca nadmierną kontrolę w związku, jest przekonana o swojej nieomylności. Nie dopuszcza w ogóle do siebie możliwości, że ktoś może mieć inne zdanie, że ona się może mylić. To się przekłada też na wszystkie dziedziny życia, nie tylko związkowe. Taka osoba może być bardzo dużym perfekcjonistą w pracy na przykład, tak? Stara się wszystko zrobić dobrze, bo musi być idealna, ale gdy pojawi się błąd, gdy pojawi się jakiś zarzut, to ta osoba wyprze to i spróbuje poszukać osoby, na którą może zwalić winę za swoje niepowodzenie. I tak się dzieje również w sprawach związkowych. Gdy to ona odchodzi, to jest to niemal oczywiste, że wy byliście źli w tym związku, że tej osobie było źle, więc ona po prostu odchodzi i tutaj macie, tak jak powiedziałam, względny spokój. <laughs> Lepiej dla Was, więc wiem, że to jest bolące, raniące, gdy ktoś od Was odchodzi, ale gdy widzieliście w Waszym związku symptomy, które pokazywałam już na wcześniejszych filmach, no to to jest lepiej dla Was tak naprawdę. Natomiast w sytuacji odwrotnej, gdy to Wy postanowiliście odejść z takiego toksycznego związku, bo to, tak jak mówię, to wszystko może być też na odwrót, tak? Taką toksyczną osobą może być również kobieta, tak? Tylko mi jako kobiecie łatwiej mówić w rodzaju żeńskim, co jest troszkę naturalne, mi się wydaje. Więc przepraszam, jeśli jakiś pan poczuje się urażony, że mówię jednostronnie. Natomiast takie sytuacje również się odwrotnie zdarzają. Więc taka osoba, gdy Wy odchodzicie z związku, odwróci kota ogonem. Czyli Na początku, o no właśnie, tutaj bardzo ważna rzecz, na początku, gdy taka osoba widzi chociaż malutkie światełko w tunelu, chociaż malutką nadzieję, że możecie zechcieć wrócić, że ten związek może jeszcze potrwać troszkę, że może Was wciągnąć w swoją relację jeszcze raz, to ta osoba na tym etapie może się przyznać do absolutnie wszystkiego. Czyli może na przykład, jeśli podaliście tej osobie informację, dlaczego tak jest, dlaczego odchodzicie, to oczywiście ta osoba się do wszystkiego przyzna, nawet poda swoje przykłady, że tak, nie będę się więcej tak i tak i tak zachowywał. Natomiast jeśli ta osoba już będzie przekonana, że nic z tego nie będzie, że wy jesteście już zdecydowane na odejście, to będzie kompletna dewaluacja tego wszystkiego, co powiedział. Kompletne zapomnienie. To wy będziecie winni. Ta sytuacja zacznie się od waszego odejścia. Czyli jeśli to wy, panowie, odeszliście, to wy jesteście winni rozpadowi rodziny. Jeśli to kobieta odeszła, no to ona jest winna, tak? Cała wina, cały problem w relacji zaczyna się od waszego odejścia, według tych osób toksycznych, tak? Że nie postrzegają tego jako skutek, tak? Postrzegają wasze odejście jako jakąś fanaberię. Nie poznaliście się na tej osobie, nie widzicie jej dobra, nie widzicie, ile ona z siebie daje, po prostu. Ona wszystko to dla was robiła, ona wiedziała lepiej, co jest dla was dobre, a wy tego nie poznaliście. I dla tej osoby jest to cios, tak? Bo nie doceniliście jej, nie doceniliście jej dobra. I ona autentycznie czuje się ofiarą, tak? Nieważne, że stosowała wobec was manipulację, nieważne, że był gaslighting, nieważne, że być może była przemoc psychiczna czy nawet fizyczna. To jest wszystko nieważne, wszystko jest nieistotne. To wy zburzyłyście na przykład rodzinę i związek swoim odejściem, swoją niesubordynacją i swoim buntem, tak? Swoim egoizmem, tak? Tak to będzie postrzegane po prostu. Jesteście egoistami, bo postawiliście czy postawiłyście na siebie w końcu, tak? Na swój rozwój. Przestałyście skakać wokół tej toksycznej osoby, przestałyście oddawać swoje życie, nie wiem, swoją uwagę, swoją energię tej osobie i ona się czuje przez to bardzo pokrzywdzona. I ona się czuje realnie pokrzywdzona. To nie jest wymyślone przez tą toksyczną osobę. Ona naprawdę ma takie postrzeganie świata. Nie potrafi wyciągnąć wniosków z tego, dlaczego odeszliście. Nie potrafi wyciągnąć wniosków nawet jeśli mówiliście, że odejdziecie. W moim przypadku na przykład próbowałam terapii przed odejściem i to nic nie pomogło, bo ta osoba nadal tkwiła w swoich przekonaniach, że ona nie ma nic do naprawienia.
To oczywiście deklarowane było, że tak, że się zmienię, że to i tamto, ale to było tylko na poziomie słów, nie na poziomie czynów. Czyny były ciągle takie same. Więc co mi po słowach, tak? Co wam po słowach? Dlatego właśnie ta osoba przyjmuje rolę ofiary i tak odgrywa też ją na zewnątrz, tak? Bo jeśli to wy odeszliście czy odeszłyście, to jesteście obarczane przez tą osobę za rozpad związku. Zaczynają epatować swoim cierpieniem na zewnątrz. Mogą to robić w stosunku do waszych wspólnych znajomych, do waszej nawet rodziny, do swojej rodziny to już oczywiście jasne. Przedstawiać tylko swoją wersję wydarzeń, tak? Nieważne, dlaczego osoba jakaś od nich odeszła, ważne, że to one są teraz zranione, że one tak się starały, będą różne płacze, obwinianie was, będzie wszystko. Ale nie będzie żadnej refleksji, dlaczego tak się stało. Powiem tak na koniec, że za związek są zawsze odpowiedzialne dwie osoby. Jeśli ktoś tkwił w takim związku toksycznym, odpowiedzialność jest po dwóch stronach, też waszych, <laughs> jeśli byliście w takim związku, moich, jeśli ja byłam w takim związku, oczywiście. Tylko że ta odpowiedzialność nie rozkłada się porówno, tak? Bo to nie wy stosowaliście manipulację, gaslighting, przemoc psychiczną, nie próbowaliście ograniczać i kontrolować drugiej osoby, tylko ta osoba w związku. Wasza odpowiedzialność polega na tym, że nie potrafiliście postawić granic, nie potrafiliście w odpowiednim czasie rozpoznać złych zachowań wobec Was. To jest jakiś rodzaj odpowiedzialności, oczywiście niewspółmierny do tego, co robiła osoba toksyczna. Jednak w tym przypadku, jeśli jesteście już po związku, dlatego też dobrze przyjrzyjcie się sobie i własnym mechanizmom postępowania, tak? Więc tutaj nie mówię o żadnej winie, nie jesteście winni tego, co się Wam wydarzyło, ale w pewnym sensie ponosicie też odpowiedzialność za to, co działo się w związku. To nie jest przerzucanie winy na ofiarę w żaden sposób. Po prostu pewne sytuacje dzieją się z pewnych przyczyn, do których warto dojść. Dlatego tym optymistycznym akcentem, jeśli już jesteście po takiej relacji, przyjrzyjcie się sobie, przyjrzyjcie się Waszym mechanizmom zachowania i nie wpadnijcie znowu w takie związki. Pozdrawiam!